Witam, z tej strony Black i dzisiaj gramy w Brawl Stars i nie zapomnij o łapeczce w górze i subskrypcji kanału. Na początku sobie zrobimy opening, może coś dropniemy? Tego nie wiem. Otwieramy skrzynkę. Chciałem zrobić też opening, jakby dobiliśmy tę skrzynkę i te dwie. I dzisiaj myślę, że dobijemy do tej skrzyneczki, jak widzicie. Więc nie przedłużając, bierzemy, sobie weźmiemy na początku, zagramy, myślę, że nie grałem długo Pam, więc sobie nią zagram. Dobrze, dobra. <coughs> Dobra, lecimy. Okej, jestem z Rosą, więc dobrze. Okej. My sobie tu zrobimy skrzyneczkę. Okej, już mamy na początek cuba. Więc sobie teraz polecimy. <clears throat> Okej. <clears throat> Przepraszam, mam lekki kaszel. Ale okej, jeszcze nie wyleczyłam od tamtego odcinka. O, Leon. Jak widać. Przez... O nie, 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 żeby nikt nie wziął tego napoju. Tu stanę. O, właśnie, gdzieś tu widziałem tego Leona. P, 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 p. Niech to. Ale dobra, dajemy radę. Na razie jesteśmy piąci. <clears throat> Pamiętacie, jak w ostatnim odcinku przegrywaliśmy? Teraz myślę, że nie będziemy przegrywać więcej, będziemy może wygrywać. Spró- po- spróbuję się postarać na ten odcinek. Okej, żeby... O nie, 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 nie. Dobra, zginęliśmy jako trz- trzecia grupka, ale mamy zero. Niestety, chciałem tak bardzo zdobyć pucharki, ale się nie udało. Okej, też gra. Dałam nam szansę. Okej. Więc bierzemy. Oki. Bierzemy pierwszą skrzyneczkę już. Tutaj. Okej. I zapomniałem jeszcze wam powiedzieć, że przez ten czas, <coughs> co nie nagrywałem, trochę nawbijałem pucharków. Chyba tam ze stówkę. Nie pamiętam dokładnie, bo od ostatniego odcinka trochę minęło, bo to był tydzień temu ogólnie. Ogólnie było to tydzień temu.
O nie, nie zauważyłem tego, ale myślę, że Jula sobie poradzi. Taki nick. Okej. Myślę, że się odrodzimy. Spokojnie. Właśnie nie lubię... No właśnie. Ja lubię atakować, jak mam jeszcze... No jaki ja słaby, iks de. Dobra, dawaj. No i zginęliśmy czwarci. Dobra, jak ja teraz spróbuję od nowa, bo ja trochę to zepsułem w tej chwili ogólnie. Dawno nie grałem, ale... Dobra, będziemy sobie zbierać na jakieś inne ulepszenia też. Hasiku. A akurat sobie oglądam Harry Pottera. Więc... Teraz jest dwudziesta trzecia i leci na T V N. Bardzo fajna. Ale okej, się skupimy na grze. Już będziemy mieli drugą skrzyneczkę z cubem. Widać, że tam jest Colt. Nie widać, tylko po strzałach poznałam. Okej, okej. Musimy wziąć. Okej, dobra. Idziemy na niego. Chodźcie tu. Turu, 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 turu. Okej, zabiliśmy na razie ich. No i razie sobie pójdziemy, myślę, że tutaj. Po, o, pomożemy. O nie, Max, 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 Max. Okej, poradziliśmy sobie z koleżanką czy kolegą, nie wiem. Ale okej. Dajemy. Jeszcze nikt z nas nie zginął. Okej, wielkie starcie mamy, no wreszcie coś wygrywamy. Okej, dałem, żeby się mogliśmy odrodzić w razie czego. O nie, ty, ty, chodź tu. Okej, dawaj tu, ona ma tutaj. Ona w gorszej pozycji ma, bo już znikło jej. Okej, zabiłem. Wygraliśmy dopiero pierwszy... To była trzecia runda, którą dopiero wygraliśmy. Mamy gwiezdny żeton plus dziewięć. Dobra, też będę grać. I trzydzieści dwa żetony. Więc spoko. Na razie na ten. <clears throat> Musimy więcej tak wygrywać, żeby sobie nadgonić te pucharki, które tracimy yy, przez to. Okej, więc na początku to rozwalimy. Skrzynkę. Oki, mamy. Tam widzę Shelly. Właśnie, choć lepiej nie podchodzić, ale oki. Weźmiemy. Ja sobie pójdę może tutaj, będzie tak łatwiej. Czekajcie.
Oki, oki, oki. Próbują zaatakować nas. Oki. Okej, dobra, El Primo. O nie, ja to bie... Dobra, koleżanko, bier to, bier to, bier to. Dobra, zginęliśmy w tej rundzie jako czwarci. Mamy minus cztery pucharki, a tak dopiero się cieszyliśmy, że wygraliśmy. Okej, mamy plus trzydzieści sześć żetonów. Jeszcze jeden żeton i myślę, że zmienię teraz postać. Nie wiem, jakąś losową. Weźmiemy najwięcej pucharków. Najmniej pucharków, najwięcej poziom mocy. Szelka najwięcej ma, jak widać. Leon dopiero jest ósmy. Chciałem powiedzieć dziewiąty. Dobra, ale sobie chyba wezmę ją, bo dawno też z nią nie grałem. W tamtym odcinku grałem. Specjalnie robię, żeby ten... Czasami jak się nudzę, to wchodzę. I dzisiaj otwierałem też skrzynkę na sklepie. Więc nic nie dropło, ale... Oki, tam jest. O nie, nie, nie. Nie chcę bardzo się zbierać do tych bomb. Oki, oki, chodź. Dobra, załatwiliśmy go. On idzie tam, ja pójdę tu i go załatwię. Dobra, chodź tu. Dobra, mamy już cztery cuby. <coughs> Przepraszam. E, dobra, lecimy tam szybko, szybko. Gdziekolwiek. Myślę, że ktoś tu jest. Ale okej. Już wielkie starcie, patrzcie. Przegraliśmy chyba cztery walki, tak? Jedną wygraliśmy. I ciekawe, czy teraz wygramy, bo to by była szkoda. Dobra, mamy napój, ja, ja idę mu tam pomóc. Więc szybko zmierzam tam. Bo ich tu widziałem właśnie. O, o tym mówiłem. I on chyba nie żyje już. Nie, jeszcze jego kolega, czy... Ko- czekaj. On... Ja patrzę, czy gdzieś namierza, bo zawsze tak nabierzało. Dobra, to jest... O nie, Szelka, to jest Shelly. I ona ma jeszcze... Dobra, bierzemy ją na siebie. Widzę, że się skryli tak głupio. Okej, bierzemy ich. Dobra, wygraliśmy w tej rundzie.
Dobra, mamy dwie już zaliczone. Teraz, żeby tak dalej, mamy trzydzieści dwa, dziewięć pucharków. Myślę, że mamy jedną skrzynkę, ale pomyślałam, wszyscy jak mamy tutaj zresztą. I zobaczę informację. Aha, dobra. I okej. <clears throat> Zagramy sobie teraz w y, mapkę na gwiazdki. Musimy jak najwięcej ich zebrać. Chociaż ja za bardzo nie grałem już tą mapę za dużo, bo nie lubię tego właśnie. Mają już jedną gwiazdkę. Oki, tu jest Leon, Leon, widzę. Oki, on się tu chowa. I to jest bardzo ciężkie. I mają sześć, my dwa. O nie, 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 tak nie może być. Gdzieś tu jest... O, Leon, mówiłem. Gdzieś tu jest Leon, widziałem. Trochę nas lagowało. Okej, Leon gdzieś tu siedzi, widziałem. Wiem. O, wiedziałem, że tu... jedenaście do czterech. Dobra, ja sobie tu dam. To mi chociaż namierzy. Gdzie to jest? Oki, mamy. dziesięć czternaście, oki. Dobrze, że chociaż mam to. <clears throat> Oki, będziemy chociaż wiedzieć, gdzie oni są. Na naszej połowie. Okej, na razie słabo. Bo jeszcze dwie gwiazdki do nadrobienia. Okej, mamy siedem na... Jest remis, ale to może się zaraz zmienić. Okej, ja tu zmienię... Ja sobie to teraz... O nie. O właśnie, tu jest... O, dwadzieścia jeden do dziewiętnastu. Okej, dajemy, dajemy. Tu był Leon, Leonik, Leon. Okej, szybko go zabiję. Okej, przepraszam was za to. Musiałem zatrzymać, bo moja mama właśnie wyszła do pokoju. I no niestety przegraliśmy. Bo... No niestety. Ale dobra, sobie nadrobimy teraz tą rundę. Wiedziałem, że przegramy tą rundę, bo miałem jeszcze chyba cztery sekundy, czy tam minutkę. Chodź tu, szelka. Okej, mamy już zabitą jedną. I muszę nadrobić życie. Teraz jest takie szczęście. Okej. Okej. Dobra, na razie widzę go, widzę.
Okej, okej. Idziemy teraz szybko. Zobaczcie, ile już odcinek trwa. Bo ogólnie widziałem i on chyba trwa już około yy, jedenastu minut. Tu widziałem go. O, dobra. O nie, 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 nie. Oki. Trochę nam... Ja muszę się... O nie, mina. Dobra, dziewięć dziesięć. Na razie jesteśmy na prowadzeniu. Myślę, że bardziej. Ale jak widać, jest dobrze. Gdzieś tu była Shelly, ja sobie nastawię teraz. O właśnie, mówiłem o tym. Szelka, szelka, szelka. Oki, teraz ją weźmiemy. Weźmy ją szybko. Jest dobrze. piętnaście dwanaście. No na razie jesteśmy na prowadzeniu. Oki, tu dajemy skrzyneczkę naszego ulcika. Okej. Oki, tu myśl, tu jest ktoś. Czy ktoś tu jest? Dobra, teraz żeby ino nie zabić się. Jest dziewiętnaście do dwudziestu. O nie, nie, nie. dwadzieścia trzy. Dobra, czy my to wygramy? Dobrze, wygraliśmy tą rundkę. Okej, mamy plus osiem pucharków. Gwiezdny żeton i dwadzieścia żetonów. Okej. O dobra, otworzymy najpierw tą skrzynkę. Dobra, nic nie dropło. Ale czy tu może coś będzie? No niestety tu też nie ma. Ale mamy jeden bilet. I siedemdziesiąt dziewięć pieniążków. Mm. Więc dziękuję za oglądanie i się widzimy w kolejnych odcinkach. Nie zapomnij o subskrypcji i łapeczce w górze. Cześć!